Cześć, z tej strony Bart098, a ze mną jest...
Robi. Aruso.
I...
Siemanko, HadesPL.
Tak.
Au!
I nagramy serię Adventure.
Maniaku ty mały.
Zamknąć mordę. No.
Bo.
Więc...
My właśnie z Bardero 98 gadaliśmy o tej serii już bardzo dawno i wreszcie mamy ją okazję nagrać.
2 miesiące.
Minecraft Adventure będzie miał 20 odcinków w tym sezonie.
Jakie 20?
A to pierwszy sezon pierwszy, tak?
Tak.
No będzie.
Co robicie?
Ale nie powiemy wam, co w nim będzie.
To będzie w następnym odcinku.
Którego nagramy bez Hadesa.
Na kanale Aruso.
Po pierwsze, w pierwszym kanale będzie kanał, filmik będzie w kanale Barta. Na drugim odcinku będzie ja i tak będziemy mieć na zmianę w każdym kanale.
No.
A jakby co, to ja nie mam stronę konto YouTube. O, dzięki! Mam marchewkę.
Marchawkę?
I tak, my z Bartem będziemy tu właśnie sobie żyć.
A ja...
A Hades będzie złym człowiekiem, który będzie chciał nas zabić.
<laughs>
Mam wyjść?
Nie, nie, nie.
No właśnie.
Żartuję. Hades będzie naszym trzecim bratem.
<laughs> Ale Jezus.
I to chyba jeszcze na tyle. Czy bardziej jeszcze chcesz coś dodać?
Ja?
Nie! Dzięki na razie, cześć! Subskrybujcie, łapkujcie.
Naraka.
I coś jeszcze.
I zapraszam moje konto na YouTube.
Dobra, ja mogę to powiedzieć po pani tylko.
Chodźcie tu, musimy się pożegnać ładnie.
Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Do zobaczenia, żegnamy was.
Nie, musimy się ładnie pożegnać. Chodźcie tu, chodźcie.
Dobra, chodźcie.
Chodźcie tu na daszek.
Chodźcie do domku. Ej, gdzie?
Chciałam oficjalnie potwierdzić, że zapraszam na kanał mój YouTube. W każdym filmiku, jaki ja będzie kanał dostępny do
Dziękuję, na razie i